Szlak Patriarchów. Ucieczka. Po wyjściu Izraelitów faraon zaczął żałować, że zgodził się wypuścić lud izraelski. Kazał więc zaprzęgać swoje rydwany i zabrał wojsko ze sobą, by ścigać Izraelitów. Egipcjanie dopędzili ich obozujących nad Morzem Czerwonym. Izraelitów opanował wielki strach. Przed nimi było morze, a za nimi wróg. Mojżesz uspokajał ich, mówiąc: nie bójcie się, pozostańcie na swoim miejscu. Pan będzie walczył za was. Bóg polecił Mojżeszowi, by wyciągnął rękę nad morze. Mojżesz to uczynił, a Pan cofnął wody gwałtownym wiatrem wschodnim, który wiał przez całą noc, i uczynił morze suchą ziemią. Wody się rozstąpiły, a Izraelici szli przez środek morza po suchej ziemi, mając mur z wód po prawej i po lewej stronie. Egipcjanie ścigali ich. Wszystkie konie faraona, jego rydwany i jeźdźcy weszli za nimi w środek morza. A Pan rzekł do Mojżesza: wyciągnij rękę nad morze, aby wody zalały Egipcjan, ich rydwany i jeźdźców. Wyciągnął Mojżesz rękę nad morze, które o brzasku dnia wróciło na swoje miejsce. Powracając, fale zatopiły rydwany i jeźdźców całego wojska faraona, którzy weszli w morze, ścigając tamtych. Nie ocalał z nich ani jeden. Izraelici zaś szli po suchym dnie morskim, mając mur wodny po prawej i po lewej stronie. W tym to dniu wybawił Pan Izraela z rąk Egipcjan.